Wyobraź sobie nowoczesny dom z dużym tarasem na piętrze, oddalony od centrum miasta zaledwie kilka minut, w scenerii lasów i nowoczesnego obiektu sportowego do Twojej dyspozycji. Dom z dużym ogrodem, dwustanowiskowym garażem, wykończony i gotowy na Twoją decyzję o zakupie. Dziś? Czy marzenia powinny być odkładane na później? Prezentujemy Państwu nowoczesny, wykończony dom w miejscowości Słupsk przy ulicy Fiołkowej. Przestronny salon, wyposażona kuchnia z widokiem na ogród. Strefa dzienna wraz ze stołem jadalnianym. W pełni umeblowana sypialnia wraz z zabudową. Duża łazienka z wanną wolnostojącą oraz prysznicem. Pokój gościnny z bezpośrednim wejściem od ogrodu. Dwustanowiskowy garaż, strefa wypoczynku, duże przeszklenia i taras na piętrze. Taras, na którym zrelaksujesz się po ciężkim dniu pracy. Po więcej szczegółów zapraszamy Państwa na prezentację nieruchomości. Svoboda Park Nieruchomości Słupsk. www.svobodapark.pl.